Położyłem w Sejmie wraz z posłami, którzy ze mną pracują, projekt ustawy, który wprowadzi, w sytuacji gdyby komuś przyszło do głowy wyprowadzać Polskę z Unii Europejskiej, obowiązek przeprowadzenia referendum w tej sprawie. Bo dzisiaj wystarczy do tego teoretycznie 116 posłów. Czy zagłosuje pan za takim projektem? Referendum, kiedy ktoś będzie chciał notyfikować wyjście Polski z Unii Europejskiej i wtedy, kiedy trzeba będzie, nie daj Boże, zatwierdzić tak zwany traktat rozwodowy.
Ja mam nadzieję, że wtedy, kiedy pan to uruchomi, ja już będę prezydentem, a więc to ja ogłoszę to referendum, bowiem Kukiz 15, z którego się wywodzę, w swoich korzeniach ma właśnie pytanie się obywateli o to, co dla nich ważne, a co nie. To, że zbliża się ten moment, że zbliża się moment odpowiedzi na pytanie, czy Unia Europejska jeszcze aby nam się opłaca, nadchodzi. To widać po sondażach, w jaki sposób jesteśmy traktowani przez Unię, jak bardzo jest to kolesiowsko traktowanie. No na pewno to nie jest z Unią tak, jak przed chwilą żeśmy widzieli, że tak sobie z dzióbków pijecie, że niestety, panie marszałku, ale mówi pan o nepotyzmie, a teraz się dowiedziałem przed chwilą, że wiceprezydentem jest jeden z członków 2050. No,
No jest, dlatego że...
No korytko, korytko.
A jakie korytko?
No korytko, korytko. Fundamentem demokracji jest lud i odpowiedzi na pytania. Dlatego bardzo mnie to irytuje, jak 200 tysięcy ludzi składa na przykład wniosek ustawowy, swoją inicjatywę ustawodawczą, a niestety pod pańskim rządem te 200 tysięcy idzie do kosza w pierwszym czytaniu. To jest bardzo przykre i to było dla mnie upokarzające.
This is Poland.